Powolutku chciałbym wywiązać się z tego, że dzisiaj opowiem o papieżu, którego kochałem i którego uwielbiam i któremu tak wiele zawdzięczam, ale to zrobimy po mszy świętej. Teraz chciałbym zwrócić tylko uwagę na pierwsze czytanie, które zapowiada nowy świat, nową jakość życia, zapowiada obfitość i owocowanie. Ale chciałbym skoncentrować się na czytaniu Ewangelii, gdzie jest mowa o człowieku, który cierpiał na swoją chorobę. Ewangelista Jan nie mówi na jaką, mówi, że cierpiał na swoją chorobę. Każdy z nas cierpi na swoją chorobę. To ta choroba nie musi być zdiagnozowana przez lekarzy. Cierpimy na życie, cierpimy po prostu ogólnie. Nie, nie zawsze mamy entuzjazm i radość do życia. Cierpiał na swoją chorobę jak każdy z nas. I Pan Jezus ujrzał go leżącego. Nie zawsze mamy ochotę iść, wstać. Często jesteśmy leżący i nie wiemy, co ze sobą zrobić. Wtedy Pan Jezus mówi do nas, jak do tamtego człowieka: wstań, weź swoje łoże i chodź. Trzeba iść. Jan Paweł drugi napisał taką książkę: Wstańcie, wstajmy, chodźmy. Wstaj, weź swoje łoże i chodź. Człowiek natychmiast wyzdrowiał, wziął swoje łoże i chodził. Nie wiedział, co się stało, nie wiedział, kim on jest. Ten, który mnie uzdrowił, powiedział: weź swoje łoże i chodź. Nie wiedział, kim nawet Jezus jest. Poznał Jezusa dopiero po tym, co Jezus uczynił. Chciałoby się, żeby cud Pana Jezusa stał się z nami wszystkimi. Żebyśmy wszyscy mogli ze swoich chorób być uleczeni. To są przecież choroby też złego samopoczucia, wszystkich takich depresji, które braku nadziei. I liczymy na Pana Jezusa, że da nam radość życia, że uzdrowi nie tylko nasze ciało, że uzdrowi nie tylko naszą duszę, ale również nasze, nasze uczucia. On leżał, a zaczął chodzić. Myślę, żeby wszyscy czasami, chociaż cieszymy się życiem, to leżymy. Proszę sobie wyobrazić, że nasi studenci w Poznaniu nie zrobili żadnego balu karnawałowego. Za moich czasów to był bal za balem, tańce się nie kończyły. Teraz smutne panienki, smutni młodzieńcy, prawda? Zupełnie, zupełnie trzeba, ażeby ten cud Chrystusowy się na nowo stał, żeby Pan Jezus nas wypionował, żeby nas wypionował.
To tylko, żeby nie zlekceważyć Ewangelii, ale mam jeden problem, którym się chciałem z wami wszystkimi podzielić. Coraz więcej ludzi dorosłych spowiada się i mówi, że nie przekazali wiary dzieciom. Nie przekazali wiary dzieciom. Dzieci nie żyją wiarą. I jest to problem. Ja się nad tym od lat zastanawiam, co trzeba zrobić, jak zrobić, żeby przekazać wiarę dzieciom. Gdyby nie papież Benedykt szesnasty, ja bym się wstydził, może bał o tym nawet powiedzieć. Mianowicie w książce Światłość Świata na stronie siedemdziesiątej piątej, czwartej i piątej Benedykt pisze o tym, że język wiary się zestarzał, że język wiary przestał być nośny, że teologia, której nauczyliśmy się w seminarium językiem technicznym, gdyby potem ktoś chciał powiedzieć kazanie w tym języku, ludzie nie wiedzą, o co chodzi. Po prostu język nasz jest językiem nieporywającym. Język, który my mówimy, jest językiem nieprzekonującym. Ludzie nie wariują, jak my mówimy kazania. Co najwyżej grzecznie wysłuchają, a wyszedłszy z kościoła robią swoje. Szaleństwa w tym nie ma. Nasz język jest jak gdyby nie mamy instrumentu, nie mamy narzędzia, aby przekazać entuzjazm i radość wewnętrzną i co zrobić i jak zrobić, żeby powiedzieć o tym, że zmartwychwstały jest wśród nas. Benedykt szesnasty, ja miałem wspaniałych nauczycieli przede wszystkim, kocham moich wykładowców, ale on pisze wprost. To było życzenie Jana Pawła drugiego, by wyraźniej ukazywać, że my wciąż czekamy na nadchodzącego Chrystusa. Że ten, który już przyszedł, jest wciąż raczej przychodzącym, a my w tej perspektywie żyjemy wiarą skierowaną w przyszłość. Do tego należy wyzwanie, aby rzeczywiście przedstawiać przesłanie wiary z perspektywy przychodzącego Chrystusa. Chodzi o to, że dzisiaj musimy spotkać Jezusa tak samo, jak wtedy, którzy spotkali Go ci, kiedy dwa tysiące lat temu chodził po ziemi, jak ci, którzy w ciągu wieków w sposób mistyczny, całym żarem miłości do Niego się zbliżali i jak do końca świata ludzie będą szli i spotykali Jezusa. I pisze dalej Benedykt tak. Często ten przychodzący bywa przedstawiany za pomocą prawdziwych, ale zarazem przestarzałych formuł. W kontekście dzisiejszego naszego życia one już nie przemawiają i zdarza się, że są już dla nas niezrozumiałe.
Albo przychodzący Chrystus staje się pusty i pozbawiony treści, albo w fałszywy sposób bywa przedstawiany jako ogólny moralny topos, z którego nic nie wynika i który już nic nie oznacza. Że musimy troszkę coś dobrego robić, bo Pan Jezus nam kazał, ale to w zasadzie nic nie wynika i nic nie oznacza. Co musimy robić? Musimy spróbować wypowiedzieć rzeczywiście całą substancję wiary, ale wypowiedzieć ją w nowy sposób. W nowy sposób. Jak to zrobić? Nie wiadomo. Dalej. Jürgen Habermas uważał, że ważna jest obecność teologów, którzy potrafią tak przetłumaczyć skarb ukryty w swojej wierze, by w dzisiejszym, zeświadczonym świecie mógł on być słowem dla tego świata. Jakie słowo znaleźć? Dlatego zapraszam młodych na Lednicę na wakacje. Szukamy słowa. Jakie słowo znaleźć dzisiaj, które powie ludziom tak, zmartwychwstały jest wśród nas. Wewnętrzny proces tłumaczenia wielkich słów na słowa i sposób myślenia naszych czasów nabiera wprawdzie rozpędu, ale nie osiągnął jeszcze szczęśliwego końca. Tu i tam się to zaczyna. Szukamy nowego języka wiary. Po prostu języka, proszę sobie wyobrazić, że język wiary, język teologii powstał w czasie niewolnictwa. Tam się ludzi wykupywało, odkupywało, wybawiało. Dzisiejsi ludzie nie rozumieją, o co chodzi, jakie wykupienie, kto kogo wykupuje. A to były podstawowe pojęcia egzystencjalne, z niewoli do wolności, prawda? Wyswobodził nas Chrystus. I tutaj wewnętrzny proces wielkich słów na słowa i sposób myślenia naszych czasów nabiera wprawdzie rozpędu, ale nie osiągnął jeszcze szczęśliwego końca. Może się to udać tylko wtedy, gdy ludzie będą żyli przychodzącym, żyli Chrystusem. Żyj tak, aby ludzie pytali cię o Boga. Dopiero wtedy będą potrafili Go wypowiedzieć. Wypowiedź, intelektualne tłumaczenie zakłada tłumaczenie egzystencjalne. My musimy tym żyć. My musimy chcieć przeżycia religijnego. Musimy spotkać się z Chrystusem. My nie możemy tylko o Nim opowiadać. Dlatego taki temat wybrałem na rekolekcję. Dzielić się doświadczeniem wiary. Przeżywać, naprawdę przeżywać bliskość Chrystusa. Myślę, że świetnie by było na przykład adoracja. To, co się dzieje na polach lednickich. Uwielbiam, płaczę wtedy. Sto tysięcy młodych ludzi w ciszy rozmawia z Chrystusem, prawda?
Z wnętrza ich egzystencji wierzących przychodzący Chrystus jest możliwy do przetłumaczenia w taki sposób, aby mógł być obecny w horyzoncie rozumienia sekularyzowanego świata. Oto wielkie stojące przed nami zadanie. Przekazać żywą, rozśpiewaną, dynamiczną, piękną, porywającą wiarę następnemu pokoleniu. Jak to zrobić? Jak zrobić, żeby to szaleństwo wiary, szaleństwo uczniów, którzy zobaczyli potem zmartwychwstałego, czy ten bieg Marii Magdaleny, która go zobaczyła i biegnie uczniom powiedzieć, że widziała zmartwychwstałego. Zapraszam do dyskusji, zapraszam do modlitwy, do rozmyślania na ten temat, jak tej młodzieży dzisiejszej, którą bardzo kochamy, przekazać skarb wiary. Jak zrobić, żeby im nie opowiedzieć kilka pojęć z katechizmu, ale przekazać doświadczenie wiary. Moja matka wzięła mnie na adorację Najświętszego Sakramentu. Pamiętam to do dziś. Trzeba, żebyśmy się ubogacali doświadczeniem Chrystusa, który jest wśród nas. Ja nie wiem, czy ja to mówię w sposób zrozumiały. Ja nie wiem, czy ja to mówię w sposób przekonujący, ale co zrobić, żeby to nasze szalone, to, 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 że ja jestem nawalony Panem Jezusem, przekazać młodzieży, przekazać innym ludziom, żeby oni chcieli tak samo. My chcemy tak samo uczestniczyć w tym. My nie chcemy jałowej, drewnianej duszy. My chcemy temperatury. Nie może jednak zapalać nikt, kto sam nie płonie. Musimy płonąć Chrystusem, prawda? Płonąć Jego miłością, Jego przebaczeniem, Jego życiem dla innych, nie dla siebie, prawda? Przezwyciężaniem egoizmu, zdolnością przebaczania wszystkiego. Niech Pan Jezus błogosławi naszym wysiłkom i niech ci młodzi chcą od nas wziąć coś, co zobaczą, że my mamy. Niech nie uciekają od starych. Niech chcą od nas wziąć to, co zobaczą, że my autentycznie naprawdę mamy. I że my chcemy im dać cudowną, wspaniałą wiarę, która jest nauką, mało, doświadczeniem żywej miłości Chrystusa Pana, która sprawi, że człowiek nigdy już nie umiera.